I się nie chwali.
Nie pijemy, broń was Boże, nie napijcie się, bo...
Różnie jeszcze
Uwaga, uwaga!
Ja marznę, ja marznę, on marznie.
Brawo!
Ej, Jezu, nie mów, że będę musiała to przenosić w ustach wodę tam, do drugiego kubka słomka.
Ochrona, prosimy pomóc w sprzątaniu.
Kobiety, tam idziesz, idź tam, to nic.
Jak ja tu przejdę?
Za dużo. Uwaga! Prosimy kubeczki zostawiać.
Ale pluj na kubek, nie?
Prosimy biegać, nie ma browaru.
Start, start, start!
Też nie wiem.
Dobra. Uwaga, teraz.
Opalicie się trochę. Beata, nie słychać cię. Striptease później by miał być. Kto zwinął mikrofon? Najstarsi górale, powiedzcie.
Nie jest wcale zimno, nie jest zimno.
Ale ściągamy wszystko.
No Ratuś, dajesz!
Wszystko uwaga, porządne, aby był najdłuższy sznur.
Zobacz, zobacz jaka ja jestem tu prawie półnaga.
To, co jest nieporządne, tym bardziej.
No masz dwie bluzki, dajesz!
Wszystko ściągamy wszystko. Buty też, tak, a co tam?
Staniki.
Będzie dłużej. One są długie.
Ja mam takie sznurki, to mogę dać, ja to...
Staniki, skarpetki, stringi.
Bardzo ładnie, ale skarpetki to ja... Skarpetki to ja nie wiem, jesteśmy na świeżym powietrzu, ale to różnie może być.
Ale bobra nie pokazujemy.
A ja też mam zdjąć!
No szybciutko, szybciutko, no co to za sznury?
Ty, Paweł, masz pasek? No nie walczycie, ona gruby.
Ale co drużyny są.
Jeszcze, jeszcze! Fotosesja później będzie.
Jeszcze się rozbieramy.
Tutaj Kaczmarek
Bez reklamy oczywiście to było.
Uwaga, uwaga, te sznury mają krótkie.
Ciekawe, ile odwiedzin dziennie. Ale dużo.
O, już leci, leci.
No szybciutko, szybciutko, co to jest? Szybciutko. Chwileczki proszę wykorzystać. Co to jest? Paweł! Wcale się nie starasz, Paweł.
Mi się wydaje, że drużyna bliżej ambulansu jest lepsza. Dużo lepsza. Tamta druga się obija.
Zdejmij ten!
Nie rozbierają się nic.
Dobra, nie, bo później nie włożę.
Stoją tylko.
Pięć.
Nie dajmy im więcej czasu, może się rozbiorą.
O, dobrze!
Jeszcze z godzinkę.
Tu, tu masz, Ania, tu do tego.
Dobra. piętnaście minut. Dajcie piętnaście minut.
Trzy, osiem.
Zieloni mają sznurówek.
Sześć.
Paweł, strać spodnie.
Wyciągamy.
Madzia będzie zła.
No co ty, nie będzie.
Życie będzie.
Ja już
A i tak wygraliśmy, ty.
Pięć.
I tak wygraliśmy.
Co?
To mój but.
Skarpetki jeszcze?
A ja już na boso nie chodzę.
Ale P W S Z widzę lepszy, ja nie wiem, co się dzieje.
No pewnie, że lepsze, a co?
Chłopcy widać, że solara zaliczyliście przed tymi juwenaliami.
A jak?
W wysokości jutro stoją.
Może by nie poszło!
Ale równiutko, równiutko.
Cofnij się trochę.
Nie rozciągamy ciuchów.
Dobra, i to jest najwyższy.
Nie strzelaj!
Tu właśnie nie zdarzył, ale chyba P W. Ja, porwał się. P W S Z udział.
Czekaj!
Teraz jak stoicie, tak szybko musicie się ubrać.
Koraliki się zerwały.
Kto wygra, kto się bierze szybciej wygrywa.
Ania, ubieraj się, bo ubieraj się! Ubieramy się! Ubieraj się!
Ale wszystko.
Kto się ubierze, staje w szeregu przy ławeczkach, tak jak piliście wodę.
Pokaż. Masz sweter. Daj Natalia mojego buta. Czekaj. Masz czapkę?
Tak,
Co się Beata stało?
I co, kochana?
No, szybciutko ubrać.
Ubrałam!
Ładnie na ważny
A ja wolałem, jak dziewczyny były bez. On wszystko woli bez.
No,
Skutki.
No i co? Jesteście na szeregu? Nie jesteście. Jeszcze buty sznurujecie.
Ja dawaj.
No jest szereg.
No dobra.
Puść już nas.
Hello. Kolega się chciał z wami przywitać.
No i co? Kto zasznuruje buty, ten wygrywa.
Następną konkurencją będą, będzie rzuty beretem. Tak, dobrze słyszeliście. Każdy zawodnik z drużyny będzie miał jedną próbę, by uzyskać jak najlepszy wynik.
To może jajeczko?
Jak najdalej.
Beata, ile jest osób? Beata, czy ty mnie słyszysz?
Ja tak chciałam poćwiczyć. Tak będzie lepiej leciał.
Rzucamy! Już! No kolegium, rzucaj!
Bo jeszcze cię słychać.
Rzuca Ewa, to wielka dbałość na tej bankowość, ale nie po ziemi, Ewa.
A ja mam wyłączność.
Nie, nie tak.
Boczkiem, technika boczkiem, ustalona.
Musi zamach. To był zamach!
No dawaj rękę.
Technika dowolna. Technika do... O.
Teraz zajmę na berety.
To będzie...
To wymyśliłem teraz.
Nie chcę przeklinać.
No bardzo ładny rzut.
Na końcu ta drużyna wygrywa. Przypominam, wytłaczanki, do wytłaczanki.
Jajko o ziemię!
Nie ma!
Ja cię nie wyłączam, naprawdę.
Nie słuchaj.
Rzucaj!
Magda, z tego co widzę,
Rzucaj, rzucaj!
bo...
I wyłączę.
O, ostatnie jajeczko! Brawo, brawo! Z tego co widzę tutaj...
Parę minut temu obejrzeliście właśnie nasz e, wesoły tor przeszkód, dosłownie z jajem. Rzucaliśmy jajami, stukło się tylko jedno jajo, więc biszkopty będą dobre, chyba że wykorzystamy te jajo do czegoś innego. Rzucaliśmy także beretami. E, także najciekawszą konkurencją było rozbieranie się na czas. Wzbudziło wiele emocji, studenci bardzo lubią się rozbierać. Szybko i publicznie, tak samo się i szybko ubierali. W sumie to byłoby na tyle, a za chwilę zobaczycie ładną koszykówkę w wykonaniu studentów polskich, niemieckich oraz ludzi z miasta. Zapraszam.